Znacie ten dzień, kiedy macie ochotę krzyknąć. Serio, wszechświecie? Naprawdę? Wszyscy to znamy. Spóźniony autobus, zgubione klucze albo gołąb, który pomylił twoją głowę z toaletą. Ale wiecie co? Szczęście to nie jakaś magiczna siła. To kwestia perspektywy. Jasne, że złe rzeczy się zdarzają, ale skupienie się na dobrych stronach może odwrócić twoje szczęście. Zacznij od małych rzeczy. Doceniaj drobne zwycięstwa. Spóźniłeś się na autobus? Masz więcej czasu, żeby posłuchać podcastu albo audiobooka ze Stefanem Friedmanem. Zgubiłeś klucze? Teraz wiesz, gdzie ich nie zostawiać. Więc następnym razem, kiedy poczujesz się pechowo, pamiętaj, to nie pech, tylko zły moment. A momenty mijają. Dasz radę. Zobaczysz, że Warszawa i cały świat stoi przed tobą otworem.